Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek z Goose Goose Duck. Like, sub, Twitch, TV, social, link w opisie, polecam serdecznie i widzimy się już na wyborze naszej postaci. Dobra, wybraliśmy sobie medium. Miałem wznowić, kurczę, ale były trzy jakieś słabe klasy, niczego nie warte. Więc nic ciekawego. Witam!
Hej.
Witaj, Dawidzie. Co tam u ciebie, Dawid? O, witaj, Hubi.
Cześć, Eybi, cześć, Eybi, cześć, Eybi.
Szczerze Nie wiem.
Cześć, cześć, cześć. Nie wiesz jak u ciebie?
Ja idę gotować.
No nieźle. Dawid nie wie co u niego.
A.
To dziwne. Wszyscy żyją, pojebane. Nie spodziewałem się tego. Też można zrobić sarkofag?
Czemu nie mogę wyjść? Halo.
Ja nie mam to taska, ej.
No, zbugowało się coś, Dawid.
Kanae, chodź tu.
Cześć.
Witam, witam, co tam?
Widzieliście może Kanae?
Tam gdzieś poszedł w prawo. A na dole? Może i na dole, nie wiem.
No, teraz, na dół pobiegł.
No teraz się przekonaj. Witaj, Iliarę, hejeczka. I co tam Madzia Kot 8? O, jedna osoba nie żyje.
To coś.
A to czyść. A popatrzę.
A już wyczyściłam.
A, no dobra. <laughs> To przypał, to szkoda.
Tak, byłam na pizzę i możecie się zapytać go, że to było koleżeńskie spotkanie.
Witam.
Rawia mnie zdradziła, do bana jest.
Tak.
O, cześć, cześć, witaj.
To przykre. Wiksa zabijasz może?
Bo Rawia mnie zdradziła.
Nie, jestem mimikiem.
O, ciało.
O.
Nie, nie zabijam. O nie, ciało najgorzej.
Kogo to ciało?
O nie, rzeczywiście <laughs> jedna osoba nie żyje, jeden dwukropek, pojebane.
To Dawid, poznaję po kręgosłupie.
No nie, najgorzej, Dawid.
Biedny Dawid.
Najgorzej.
Witaj, Damian, hejeczka. Co teraz?
Zasłońmy ciało, zasłońmy.
Kurwa, nic nie widzę.
Dobra. Nie było żadnego ciała.
Zasłońmy, żeby nie było widać.
Tam ktoś ucieka.
Kurwa!
No nie, no co to? A to drugie ciało. O Jezusku, ile ciał! Ja pierdzielę. Chować ciała! Chować ciała! O, dobra, nie widać, nie ma ciał.
Zasłoń Kanae, nie ma ciał.
Tam widać kawałek.
O, Nie ma ciał.
O. Idealnie. Cześć!
To nic nie ma.
Nie ma ciał, cześć.
<laughs> Tu nie ma ciał.
Sama się o mnie zgłosiła, nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Ja nie wiem, o co chodzi, sama się zgłosiła o mnie.
No nieźle.
Coś narobili ludzie.
Złapała cię za nogę.
No.
Ja pierdzielę, czyżby Kanadyjka?
No nieźle, ale się wjebałeś teraz.
To pewnie jakiś profesjonalista.
Zepsułeś nam zabawę zasłaniania.
No,
No. Ja też zasłaniałem, ale ona się wywróciła i zgłosiła sama, no.
No nieźle, ale nam popsułeś zabawę teraz.
To jest karma dokładnie, to jest karma.
Co, ty nie poznajesz, że to Kanadyjka?
No właśnie.
No. Wyglądała jak Madzia Kota, nie Madzia Kanadyjka.
Nie, no od razu było widać.
Naprawdę, no nie.
Słabo rozpoznajesz.
A jak się strzela?
Słabo akcent rozpoznajesz.
Jak się strzela? O,
Spacją.
Strzeliłem. Nie strzeliłem.
Kurde.
Aj, szkoda.
No, chciałem Wejbiego.
Aha.
Ajajaj.
Żegnajcie.
Ajaj,
Nie, tak naprawdę nie wiem, kim jest.
Cześć,
Cześć.
Dobranoc.
Mhm. Nie był nam już potrzebny. Dobra. Witam.
Cześć! Co tam?
Cześć. Czekam. Czekam przy tym dzwonie.
Czemu zabijasz?
Jako bałkę czemu zabijasz?
Bałkę
Zabijasz. Wszystko słyszeliśmy, jak broniłeś kanałek Lusk. No.
Broniłeś kanale?
Ale masz przejebane teraz. <laughs> Zebraliśmy się oto tutaj, żeby wypierdolić Jakubałkę. No za jego złe czyny, mordowanie i inne sranie.
Mi się wydaje, że tutaj AB chce zawiązać przeciwko mnie koalicję.
Tak, dokładnie.
I jestem tutaj ofiarą tak naprawdę tej oto sytuacji.
No szkoda. <laughs> Bardzo mi przykro.
No bywa, no co zrobić, no takie życie.
Bardzo mi przykro, Jakubałkę.
Trzeba zrobić mu, trzeba wszcząć mu bunt i trzeba wyrzucić opresyjną władzę, jaką jest AB.
Obawiam się, że nikt cię tutaj nie posłucha. <laughs> Obawiam się, że nie masz przebicia na tym spotkaniu.
Jesteśmy w większości.
Dobrze. Ale kto jest w większości?
Opozycja jest w większości?
Bo jest mnie
Chyba u ciebie w domu.
A
Opozycja nie może być w większości, bo tak to by nie była opozycją.
AB'ego.
<laughs> Proste, da.
Czepiasz się.
No, obawiam się, że prawie się udało, no.
Kurde, nie
Dobra, to narka w takim razie.
Cześć, cześć.
Cześć!
Pa.
Pa, pa!
Słodkich.
No i mamy to.
Jej!
Ty miałeś rację.
Madzia musiałaś być Kanadyjką.
No wiedziałem.
Tak.
Wszystko by się upiekło, gdyby nie Kanadyjka Madzia.
Tak, musiałem. A po złości to zrobiła, no.
Wiedziałam.
No, ewidentnie.
Ja po prostu wiedziałam, że będziesz chciał mnie zapierdolić.
Ach, ta pieczona gęś.
Niby kota, jednak Kanadyjka.
Dobra, asasyna bierzemy tym razem. No i widzimy się już na starcie. Dobra, lecimy. Cześć.
Witaj!
Ale ty jesteś głośno.
Kim jesteś, nieznajomy? No przepraszam, dremordę.
Czekaj chwilkę.
Jestem trochę przygłuchy, dlatego dremordę.
Nie no, spokojnie, spokojnie, nie ma problemu, ściszę mój...
Co robisz tutaj, nieznajomy?
Czekaj, czekaj, spokojnie, nie ma problemu, ściszę mój aparat słuchowy, już wszystko w porządku.
O cholera, czyli trafiłem na starucha? Halo, kim pan jest?
Jestem wilkiem.
O kurwa.
Wilk, morderca bez serca.
O fucking. To ja myślałem, że jestem zwykłym podróżnikiem, że nic ci się nie stanie, a ty kurde jesteś wilkiem.
Serca bez serca to kac chyba.
Nie, nie jestem głuchym wilkiem.
O cholera. Jesteś głuchym wilkiem?
Tak, jestem głuchym wilkiem. Wejdźmy może do jakiegoś domu. Bo tutaj wieje, trochę wieje.
O cholera. Cześć.
Dobra, Jakubałkę, musisz być moją ofiarą.
Cześć. Dlaczego?
Mój Boże, widziałam, jak Fanzloch zabił! Fanzloch, dlaczego zabiłeś Jakubałkę? Dlaczego?
Nie. Nie no, Fanzloch by tego nigdy nie zrobił przecież.
Fanzloch, dlaczego zabiłeś Jakubałkę?
Ja wiem, że nie zabiła Madzia i Kanale.
No, Fanzloch jest miły. Co?
Fanzloch,
Fanzloch, powiedz, kto to zabił. Fanzloch, powiedz, kto zabił. My wiemy, że to nie ty.
Czemu zabiłeś Jakubałkę?
Dlaczego zmuszacie mnie do gadki?
O nie.
O nie!
Co się stało, Fanzloch?
Fanzloch kto zabił?
Ja wiem, kto zabił.
Kto zabił?
Powiedz.
Ja wiem, kto zabił.
Kto?
No kto?
Pięknie, Fanzloch, mówisz, podoba mi się.
Czekaj. Kto to zabił? Kto? Ej, Eybi, kto tam był?
To chyba...
Eybi nie słyszy.
To chyba Dawid. Not Dawid.
Dawid, to ty tam byłeś?
Nie no, Dawid był ze mną, halo.
Ej, Nie,
Nieprawda, byłem tam.
No był tam.
czekaj.
To już wolę ja wyleczyć, aniżeli Fanzloch.
No, w sumie racja.
Podejrzane. Nie, o nie, czekaj, pewnie jest Dodo. Nie, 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 nie,
Czekaj, czekaj, sprawdzę.
Wzajemnie, spoko, to wyrzućmy Fanzlocha w takim razie.
Sprawdzę, Sprawdzę, czy jest Dodo. Był Dodo.
O nie, jestem tylko
<laughs>
Ej, był Dodo?
Dobrze.
Nie, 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 sprawdziłem, czy on jest Dodo.
Ja jestem Dodo.
Ej, ma mój głos.
No skip.
Nie no, skipnijmy to, na pewno tak to pozbyliśmy się mordercy.
Dobra.
Morderca bez serca nie trafił i się zabił. Sam. No nie wierzę.
Dawid był mordulcem. Najgorzej.
No. Wszystko by się udało, gdyby nie ten Dawid.
No.
Nie Dawid.
<laughs> Gdyby nie Dawid.
Nie Dawid, no.
Najgorzej.
Aj. No dobra. Tu włączmy sobie sabotaż. No i pięknie. Co możemy teraz zrobić? Słabe. Witajka na Klusk.
Hej, nie możesz mnie zabić, bo wtedy umrze też Hubi.
Czemu? Tak? Kumulacja? <laughs>
Mój Słuchaj, nie wytrzymam z tobą! Czemu jesteś przy drugim ciele? Co? Wytłumacz się, czemu ty tak robisz okropnie?
Ja tylko polerowałem kulę, nic nie robiłem, nic nie widziałem.
To prawda, byłem kulą.
Boże, Fanzloch!
Dokładnie, mnie tam w ogóle nie było.
Fanzloch!
Nie było.
Dobra, wiecie co? On się dobrze tłumaczy, ja myślę, że możemy skipnąć.
No, ja też tak uważam.
Tak, dokładnie, jestem niewinny.
Fanzloch, zaśpiewaj nam coś.
No nie mam czasu, zagłosowaliście już wszyscy, więc nie mogę pośpiewać.
No, ale ty możesz zaśpiewać. Dawaj.
A co byście chcieli usłyszeć?
Dobra, szybko, nie mamy czasu, cokolwiek.
Nie wiem, no dajcie mi coś.
<laughs> No nie.
No daj ta coś.
Zajebałeś sobie Fanzloch, no.
Smutna ryba, ryba.
Ale nie znam tego.
Ból, ból, ból.
Aha, nie zna smutna ryba, ryba?
Nie.
Żenujące.
Co to w
<laughs> Witaj.
Hej! To wraca do naszej rozmowy.
Mhm.
Muszę przeżyć, bo Hubi umrze. Jak mnie zabijecie, to Hubi też umrze.
Ej, Wiksa, Wiksa, słyszałaś? Wiksa! Słyszałaś? Jak zabijemy kanaję, to będzie kumulacja.
Muszę najpierw Fanzloch.
To Hubi umrze.
Fanzloch.
<laughs>
O nie!
Chyba nie chcesz Wiksa.
Fanzloch!
Nie, nie, proszę nie!
Wracaj, Fanzloch.
Fucking.
O,
Zagoń go szybko.
Tak, gonić go!
Szybko, trzeba go złapać.
<laughs>
O, jest.
No nie!
O! Trafiłaś na kumulację.
Fanzloch, dlaczego ty to robisz? Powiedz nam, zaśpiewaj nam, czemu to robisz. Zaśpiewaj, czemu to robisz, tak.
Co ty robisz tu? Uuu. <laughs>
Śpiewaj,
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Po co tu się głowić?
Świetnie.
Coś tam słychać tu, bu. Ja tego nie zrobiłem.
To możemy skipnąć. No, ja też.
Wiksa, Wiksa.
Skipuję.
Ej, ktoś mnie ciągle prześladuje, ja nie wiem, o co chodzi, ty.
Chodź na skipa, Fanzloch.
Kto to może być?
Ja też nie wiem, no.
Skipnij, Fanzloch.
Nie, to był eybi, widziałem.
Nikogo nie widziałem.
A ja ciebie widziałem.
<laughs> A, no super.
Wylazłeś z dupy i zabiłeś.
Ta, no, tak bywa czasami.
Z mglistej dupy, widziałem, tak, tak.
<laughs> Tak, tak.
Ojej.
Takiego dużego zwierza.
Dobra. A, witam.
No nie, no fuck,
O, idealnie!
proszę nie.
Fanzloch.
A cóż.
Ej, wiem, Eybi bardzo chce, tak. Chce, na pewno.
<laughs>
Eybi nie chce. O, masz już, idealnie.
Ali, no.
Dałam ci już. <laughs> I co teraz
Eybi, proszę, ratuj mnie.
O nie!
Boże, Fanzloch, ja nie wytrzymam po prostu z tobą. Zaśpiewaj nam, jak ci minął dzień, że jest tak bardzo źle, że musisz zabijać ludzi. Wytłumacz nam.
Pomóżcie mi proszę, znęcają się nade mną.
Kto się znęca?
Wiksa, czemu się nad nim znęca?
Ja nad nim nie znęcam.
Znęca się nade mną.
Ja po prostu biorę to, co jest pod jego nogami, klikam, no.
Przecież my nic nie zrobimy.
Delvex, proszę, uratuj mnie. Strzel do kogoś, no.
O, to Delvex jest zły?
Ja? A co ja mam zrobić?
Delvex zły, no nie, źle, głosuję na Delvexa.
Strzelaj, strzelaj.
Delvex!
No nie,
Co ja?
proszę nie.
O.
Ale
No nie, no kurde nie.
Ja jestem ulicznikiem, kurde, znaczy byłem, już nie jestem.
I oto dupia.
Zajebany.
Męk.
Idealnie.
Karamba.
Ej, któż się spodziewał?
No, nie wiem. Biedny Jakubałkę pierwszy zginął.
Wiksa, masz bana na imprezę.
Przepraszam.
Wiksa po prostu za bardzo lubi imprezować.
Ale to było tak komiczne.
No i no, nie wiem, znowu się nade mną znęcałem na nagrywkach.
Nie no, ja tam...
Przepraszam, byś pod ręką.
<laughs> Dawid Delvex,
Nie, bo ja się świetnie bawiłem.
Delvex.
Ubi.
Jestem cały czas.
Ubi, przestań grać w Minecraft.
Delvex, czemu mówisz, jakbyś był na drugim końcu pokoju?
Akurat teraz nie grałem.
Siedzi w piwnicy.
Bo mam echo,
To prawda.
Przykre, że nie masz mebli. Jestem 11, ale fajnie.
Ja znowu jestem 58.
A ja jestem hehasty.
A ja...
Haha.
Hehasty.
Hahasty.
Ale haha, haha,
Hehasty.
14 on jest.
Haha, haha.
haha.
Dodo.
Prawie jak hehe.
Najlepsza postać.
Mam nadzieję, że wzięliście imprezę.
Kurczę, chciałbym być Dodo.
Mam nadzieję, że będziecie nękać Wiksę.
Czemu wszyscy losowo biorą? Boże kochany.
Nie no, Wiksie by się to podobało.
Ja pierdzielę, co mi wylosowało, no.
Dostałeś rowera?
No mi też beznadziejnie wylosowało.
Nie.
Miłość.
O, szkoda.
Gorzej.
A, dobrze to chyba.
Mam gówno rolę.
Mam nadzieję, że wzięliście, no, imprezę i będziecie robić to, co ja robiłam.
Nie, mam nadzieję, że nie robicie takich okrutnych rzeczy.
Celebryta, Starker albo medium, ale fajne.
Nie, to było bez sensu. Prześladowca. Jestem sokołem. Soku, soku. Witam, witam, cyk, czyszczonko. Idealnie.
Czemu ty gonisz Fanzlocha?
Już? Chwilą? No nie wiem. Witaj, Fanzloch.
Cześć.
Co tam u ciebie?
Jesteś.
Ja lubię śpiewać piosenki, hej, hej, sokoły.
O cholera, a ja lubię obserwować właśnie między innymi <laughs> sokoły.
O, super.
Nie.
Obrażam się.
Tak, tak.
Witam.
Jestem twoim stalkerem.
Idealnie!
No nie.
Nie, Wiksa, nawet nie, nawet nie.
Jak to nie?
Odsunąć się od niej!
Dobra, chodźcie na górę, szybko. Musimy wejść do piramidy. To jest najważniejsze w tym.
Gdzie mamy iść? Czemu na górę?
A, tak.
Ej, dałeś mi
Tak o.
Co chcesz nam pokazać?
imprezę?
Komu dałem? Nie, no nie mogę dawać imprezy. A gdzie jest Fanzloch? Fanzloch z nami nie poszedł?
Nie wiem.
O nie, najgorzej.
Poszedł sobie nas. Idę szukać.
Nie, chodź, poszukamy Fanzlocha. O, Fanzloch tam był, widziałem go! Szybko! O nie, Fanzlocha!
Fanzloch!
Fanzloch! Panie z lochów!
Ukrywaj się!
Panie z lochów!
Ukrył się.
Widziałeś Fanzlocha?
Gdzie Fanzloch?
Fanzloch!
No ukrył się. Albo został zjedzony.
No nie, on umrze O nie, mumia.
O nie! Zamknięto nas.
O nie.
Nie no, nie ma mumii.
I co teraz? I co teraz? Wiksa, nie bój się, nie bój się, ja cię obronię, ja cię obronię, ja cię obronię.
O nie! O nie! Atak paniki, pomocy, pomocy!
O nie. A możemy tędy wyjść.
Ale ja cię obronię.
O, szybko, tutaj na statek! Płyniemy stąd! No i pięknie.
Ja mam cel. Moim celem jest ochrona ciebie, nie przejmuj się.
<laughs> O, jest, mamy go!
No dobra.
Szybko za nim!
Fanzloch!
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 Gdzie
No nie, no uciekł nam.
Nie.
O kurde, ale wszystkich teleportuje, o bogowie, pożar, pożar, panikuję, panikuję! A!
Co się stało?
Eybi zabił.
Panikowałem. Ale to nie ja.
Fanzloch?
Panikował.
Fanzloch był w piramidzie.
No to chodźmy do piramidy.
Ludzie spłonęli.
<laughs> Bo Delvex spłonął jeden.
Szukamy Fanzlocha. Fanzloch!
Fanzloch.
Fanzloch!
Krzyczymy.
Ciebie.
O, witaj.
Ej, ludzie spłonęli.
Widziałem tego Delvexa płonącego. No, biegł i krzyczał.
Ale nie mówię o Delvexie, tam jeszcze dwa ciała leżą.
A, <laughs> a to nie. <laughs> To o tym nie słyszałem. Gdzie? Gdzie jeszcze dwa ciała leżą?
No tutaj.
Gdzie?
Pojebało go tam, nie ma ciał.
Czemu nic się nie dzieje? Jakby dosłownie nic.
Ciebie nic się nie dzieje.
No bo ktoś zjadł dwójkę.
Bo Fanzloch ucieka.
Nie, oni tam leżą przecież.
Nie no, tam ich nie ma.
Jak nie ma, czemu ja ich widzę?
No to ja ich nie widziałem.
Czemu ja widzę tam dwa ciała?
No to bo ty jesteś jakoś widzisz podwójnie.
Dobra,
Albo potrójnie, co gorsza.
Dla mnie dwóch leży tam, gdzie się gasiło.
No to nic, nic nie
No tak,
Gdzie się gasiło?
ma.
Osoba przed leżała.
Tak, ale to Delvex, nieważne.
No to przed.
W sensie o Delvexie już każdy wie.
Tam
Nie chodzi, że Delvex nieważny.
Dawid, w ogóle przerywasz...
Każdy już wie.
Dawid, przerywasz nam robienie tasków.
O Delvexie każdy wie, bo ludzie się patrzyli, jak palił.
Jeszcze raz, AB.
Mówię, że Delvex, czyli ten, Dawid, przerywasz nam robienie tasków. Masz na swoją obronę.
Tak, chciałem zrobić, dokończyć taska.
No to mnie wywalcie mnie. Śmiało.
A,
Nie, on jest dodo.
No dobra, skoro proponujesz.
no nieźle.
On jest dodo.
To właśnie czekam.
A kurde, czemu kanał wyleciał?
Oho.
Mega.
Dlaczego?
Tego się nie spodziewałem, jako jedyny skipnąłem, to jest pojebane.
Jakby...
Ja dałem na siebie.
To było dziwne. Jestem w szoku. Ach, jestem tak w szoku, co się wydarzyło, że aż muszę zgłosić spotkanie.
O, jest. Broń mnie.
Bronię. Zawsze będę.
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Szaro, Szaro to nie twoja liga NBA.
O, spotkanie! Witam serdecznie na spotkaniu. Cóż za piękny dzień. Tak ogólnie byłem zmasakrowany tą informacją, że kanał wyleciał, że aż musiałem zgłosić nowe spotkanie.
Możecie mnie wygłosować, bo moje życie już nie ma sensu bez Rawiei.
A co się stało z Rawieją?
No, powinieneś wiedzieć!
Ja nic nie wiem.
Okrutniku. Zabijcie mnie. Moje życie już nie ma sensu.
No to może
Nie, no ja jestem za skipowaniem.
Ja nie chcę żyć bez Rawiei.
A ja jestem za bywaniem Eybiego.
Czemu? Co ja zrobiłem?
nie wiem, no boję się ciebie, Wiksa.
To ja idę.
Zgłosiłem spotkanie.
mówi, że coś Rawiei zrobiłeś.
Nigdy bym nie zrobił nic Rawiei. A znowu tylko ja skipnąłem. Pojebane.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobranoc.
Co wy zrobiliście?
<laughs> Oła.
Idealnie.
Więc dobrze, Wiksa.
Znowu tylko ja skipuję chyba w tym lobby.
No wcale nie było.
Nie, ja na siebie
To był tak wiadomy dodo, co nie?
No to sam zagłosowałeś, Dawid.
No ja na ciebie głosowałem, eybi.
Trzeba było skipnąć.
Ja na siebie.
To eybi, możesz restartować i iść politykiem, ktoś na ciebie głosuje.
<laughs>
To by nie dał, to by nic nie dało.
Dobra, Hubi, dawaj ready.
Co się zrobi?
Hubi, przestań grać w tego Minecrafta.
Nieprawda, Hubi, graj dalej Minecrafta. Graj dalej.
Uzależniający Minecraft.
Kurczaki, diamentowe kurczaki muszę zrobić dzisiaj.
Graj Minecrafta, Hubi, dobrze robisz.
Fanzloch, czemu
Tak.
Nie, 11, najgorzej.
Co?
Czemu unikasz? Czemu uciekasz ode mnie?
Kto ci tak powiedział? Czy nie, nigdy.
Ty. No. Pokazałeś mi to.
Nie, nie.
Właśnie, Fanzloch, czemu uciekasz przed nami?
Nie, Na pewno nie.
Serce
Co to ma znaczyć?
Nigdy bym tego nie zrobił. Po prostu bardzo mi się śpieszyłem w drugim kierunku.
Weźcie imprezę.
Mhm. A na co się spieszyłeś?
Czemu bierzecie jakiegoś asasyna i sępa, a imprezy żadnej nie bierzecie, co?
Bardzo mi się chciało pić i musiałem się napić.
To pewnie nie było, lul. A czego chciałeś się napić?
Trzeba wziąć imprezę, żeby nękać Fanzlocha.
Nie, nie. No kurde, uspokój się tam.
Nie no, Fanzloch nie lubi, to nie można. Jak nie lubi, to nie można.
No właśnie, to tym bardziej.
A tym bardziej nie można.
Kurde, Przejdę z R4 od psychiatry, zobaczysz.
Przyniesie ci żółte papiery.
Imprezę dla Fanzlocha, pamiętajcie.
A żółte papiery tylko dlatego, że się na nie zeszcza.
Ale liczy się.
<laughs> No liczy. Ach, kolejny piękny dzień.
Jak tu spokojnie.
Witaj, Fanzloch.
La, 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 la. Witaj. Kimżeś jest?
Czekaj chwilkę.
Kim jest?
Poczekaj chwilkę, bo muszę tutaj jedną rzecz zrobić.
Aha, zabija mnie, wiesz, jakby co.
A, okej.
Właśnie mnie zabija.
Nie, musiałem zduplikować scenę, bo coś mi kurde OBS znowu szwankuje.
A to potrwa chwilkę.
A ogólnie to jestem kochankiem.
Cześć.
Jak mnie zabijesz, to będzie kumulacja.
Alright.
<laughs>
A z kim?
Nie mam pojęcia. <laughs>
Ja będę cię prześladował.
O, no dobra, prześladuj mnie.
Idź do swojego kochanka, a ja będę patrzył.
Dobra, poszukajmy. No kurde, co mi tak gra przycina?
Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj.
Znaczy, no, przycina mi na OBS-ie gra. Nie wiem, o co chodzi.
Ale tak ci nie przycina, tylko OBS.
No tylko na OBS-ie. Nie wiem, o co chodzi.
No to najgorzej.
Najgorzej. Ja. Czekaj chwilkę, no próbuję to ogarnąć.
Podejrzewasz, kto może być twoim wybrańcem?
Myślę, że nie podejrzewam. Wiesz? O. Chyba koniec gry.
Unlucky.
<laughs>
O, naprawdę, wow.
Poszło.
Szukałam Fanzlocha, bo chciałam go zjeść, ale mi się
No, kończymy odcinek. Elo.